80% rzeczy, które robisz, nie ma totalnie żadnego znaczenia. Właśnie takie zdanie usłyszałem w jednej z książek, które przeczytałem 5 lat temu i na początku pomyślałem, że zawrę w tym filmie kilka książek, ale uznałem, że ta jedna z nich wymaga szczególnego przerobienia. Dlatego uznałem, że nagram totalnie osobny film na jej temat. Nie przedstawię Ci tylko suchej teorii, ale pokażę Ci, jak ta książka miała realny wpływ na moje życie, biznes, relacje. Opowiem to na konkretnych przykładach, które będziesz mógł od razu wdrożyć w swoje życie. Dlatego jeśli chcesz zmiany i nowych możliwości, zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Ten film podzieliłem sobie na trzy konkretne zasady. I pierwszą z nich jest to, że osiąganie wyników polega na robieniu mniej, ale lepiej. I wyobraź sobie dwóch przedsiębiorców. Jeden ma w swoim kalendarzu 3 zadania, a drugi ma ich 20. I 99% ludzi powiedziałoby, że ten drugi przedsiębiorca jest znacznie bardziej produktywny, ponieważ robi więcej zadań w trakcie dnia. W praktyce wygląda to tak, że ten przedsiębiorca, który ma 3 zadania w kalendarzu, może mieć 3 zadania, ale takie, które dadzą mu dodatkowe 10 tysięcy złotych przychodów w danym dniu do jego firmy. Drugi przedsiębiorca może mieć 20 zadań, ale totalnie nieistotnych, które nie mają żadnego przełożenia na zarobki jego firmy i może zarobić na nich dosłownie 500 zł. Dlatego głównym przesłaniem, które idzie z tej książki, jest to, że osiąganie wyników polega na tym, żeby robić mniej rzeczy, ale takich, które mają większą wartość. Dlatego, jeśli chcesz rozwinąć swój biznes, chcesz pozyskać nowych klientów, to zamiast czytać kolejną książkę rozwojową, udawać, że masz mnóstwo zadań, że jesteś zapracowany, znacznie lepiej będzie, gdy skupisz się na jednym zadaniu, ale takim, które generuje faktyczny przychód do twojej firmy. I to zadanie to jest sprzedaż, to jest odzywanie się do klientów, rozmawianie z nimi, przedstawianie im swojej usługi. Wielu ludzi unika tej małej ilości zadań, które dają dźwignię i skupia się na wielu nieistotnych pierdołach, które tak naprawdę do niczego ich nie przybliżają, a dają złudne poczucie produktywności. Dlatego, jeśli chcesz osiągnąć więcej w swoim życiu i biznesie, rób mniej, ale lepiej. Druga zasada na mojej liście brzmi następująco. Zrób jedną rzecz, ale taką, aby inne nie miały znaczenia. Już tłumaczę Ci, o co chodzi. Zobacz. Mamy przedsiębiorcę, który musi wybrać źródło pozyskiwania nowych klientów do swojej firmy. Wielu z przedsiębiorców nie wie za bardzo, które źródło będzie najlepsze, dlatego wybiera kilka z nich, ponieważ myśli, że skoro przetestują 5 albo 10 różnych źródeł pozyskiwania klientów, to pozyskają ich znacznie więcej. Na sam koniec okazuje się, że żadne z tych źródeł nie działa tak dobrze, jakby chcieli. W praktyce, gdyby wybrali jedno źródło i dopracowali je do perfekcji, to inne źródła nie miałyby znaczenia. I tak działam chociażby ja w swojej firmie. Zamiast wybierać 10 różnych źródeł pozyskiwania klientów, skupiam się na jednym, ale wkładam w to 100% swojej energii Dzięki czemu to jedno źródło zapewnia mi 100% klientów w mojej firmie i nie muszę myśleć o żadnych innych źródłach pozyskiwania klientów. I teraz ktoś może pomyśleć, no dobra Kacper, ale co jeśli to źródło przestanie działać? Co jeśli przestaniesz pozyskiwać tych klientów? Nie lepiej mieć zabezpieczenie na przyszłość, plan B? Ja osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego jak plan B i wszyscy mistrzowie w swoich dziedzinach doskonale to wiedzą. Dla na przykład takiego Roberta Lewandowskiego nie ma czegoś takiego, że jak nie zostanę piłkarzem, to będę grał w szachy. On po prostu wkłada 100% swojej energii i wiary w to, że ten jeden system, że ta jedna rzecz zadziała najlepiej, dlatego inne rzeczy w jego życiu nie mają totalnie żadnego znaczenia. Więc zastanów się, czy jeśli skupisz się na jednej rzeczy i zrobisz ją wystarczająco dobrze, to czy aby na pewno te wszystkie inne rzeczy wokół będą miały aż tak duże znaczenie. I ostatnia, trzecia zasada już na mojej liście brzmi następująco. Ważniejsze od tego, co robisz, jest to, czego nie robisz. I weźmy przykład inny z życia, nie już z biznesu. Chcesz zrzucić zbędne kilogramy. Wiele z osób dokłada do swojego kalendarza, do swojego planu dnia, który jest i tak już zapchany, załóżmy 3, 4, 5 sesji cardio tygodniowo. I to jest rzecz, którą większość ludzi zaczyna na samym początku, czyli dokładają nowe rzeczy, jeśli chcą osiągnąć jakieś cele. Mistrzowie w swoich dziedzinach robią zupełnie odwrotnie. Oni zamiast dokładać, eliminują. To jest najprostsza rzecz, którą można zrobić, czyli właśnie wyeliminować przeszkody, które są na drodze do Twojego celu. Dlatego osoba, która osiągnie znacznie lepsze wyniki w odchudzaniu, to nie będzie taka, która wpisze do swojego kalendarza 5 razy cardio, tylko to będzie taka osoba, która wyrzuci z całego domu słodycze. Dlatego jeśli chcesz osiągnąć lepsze wyniki, to po prostu wyeliminuj wszystkie rozpraszacze, zamiast dokładać kolejnych rzeczy i okaże się, że osiąganie wyników jest znacznie, znacznie, znacznie prostsze. Dlatego jeśli masz problem na przykład ze zmotywowaniem się do pracy, to zamiast siedzieć i myśleć, jak możesz się zmotywować do pracy, dodawać kolejne aplikacje do produktywności, wystarczy, że po prostu wyeliminujesz rozpraszacze w postaci telefonów, w postaci powiadomień, w postaci jakichś wyjść ze znajomymi, które masz w trakcie pracy i powinieneś tak naprawdę pracować, a myślisz właśnie o tym, co założyć na wyjście ze znajomymi. Dlatego w pierwszej kolejności wyeliminuj, dopiero potem dokładaj rzeczy do swojej listy. Jeśli jesteś zainteresowany, aby oglądać dalsze treści biznesowe na moim kanale, zasubskrybuj go koniecznie już teraz, a teraz zapraszam Cię do kolejnego filmu, w którym poruszam kolejne biznesowe zagadnienia. Dzięki i do zobaczenia.